Siemaneczko ludziska, witam w kolejnym odcinku z gry Hero Zero na tym kanale. Jest to odcinek drugi w tym dniu, ponieważ wyskoczył Łotr i kurde, atakowałem go. I mam najprawdopodobniej drugie miejsce, <laughs> miałem pierwsze, niestety tego nie nagrałem, ale ktoś mnie wyprzedził i mi jest teraz tak smutno. I co ja tu dostałem? 111 ataków, no jak mówiłem, 86 ataków, ktoś mnie wyprzedził niestety. No, smutne, smutne. Naprawdę. Kurde, nie wiem, myślałem, że dostanę za to drugie miejsce też jakieś, kurde. Jak to się nazywa? A sprawdzimy, kto to w ogóle jest. Zrealizuj teraz. Rydzyk, tak? Rydzyk. No więc, no smutno. 90 level, serio? O nie. No nie, najgorzej. Jeszcze dostałem jakieś gówniane buty. <laughs> Słabe te buty. Nie, o nie. Najgorzej. Kurde. No niestety. I teraz będę musiał dokupywać znowu oponki. Bo teraz mam jedną oponkę, wszystko wpakowałem. No nie, no nie, no jakiś kurde dzieciak z oponkami XD. Nie no, oczywiście żartuję. Ale no smutno, smutno. A w ogóle sprawdźmy, za co jest w ogóle ten set i ten... O, czyli to można znaleźć tylko w Łotrze, czyli też to jest unikatowe. No, ale wolałbym pierwsze miejsce i ironiczny set bohatera. Kurde, no nie, no nie, najgorzej. Założył to już? Nie, dobra. Tam, ma hajs i w ogóle, bo sobie kupił ten... Dobra, nieważne. Więc nie wiem, możemy kończyć ten odcinek. Jest to krótki odcinek, tylko chciałem powiedzieć, więc jutro się pojawi odcinek, więc do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!